Słońce delikatnie wpadało przez szerokie okno kuchennego pokoju, zalewając niewielkie mieszkanie przytulnym, ciepłym światłem. Aneta siedziała przy stole, starannie przeglądając kartkę z wypisanymi produktami na nadchodzące dni. Każda pozycja na liście była przemyślana, przecież trzeba było godzić potrzeby całej rodziny, a finanse nie były z gumy. Na stole obok leżał otwarty notes z zapisanymi terminami, a tuż obok stała filiżanka świeżo zaparzonej mięty z cytryną. W powietrzu unosił się delikatny zapach bazylii z doniczki ustawionej na parapecie, a odgłosy miasta dochodziły z oddali, łagodnie wtapiając się w domowy gwar. Było cicho, spokojnie, coś, co Aneta bardzo ceniła, choć wiedziała, że taki spokój bywa ulotny. Kochanie, możesz mi podać sól? Usłyszała ciepły głos Tomasza zza rogu kuchni. Aneta odwróciła się, uśmiechnęła do męża. Tomasz stał przy lodówce, lekko oparł się o blat, w koszuli i dżinsach, wyglądając na zmęczonego, ale szczęśliwego. Jego ciemne włosy były lekko potargane, a spojrzenie pełne czułości. Oczywiście, już podaję, powiedziała, sięgając po solniczkę i podając ją mężowi. Dzięki, kochanie, odpowiedział, całując ją lekko w policzek. Aneta poczuła, jak ciepło rozlewa się po jej piersiach. To był ten rodzaj prostych chwil, które dawały jej siłę i spokój. Jej wzrok zatrzymał się na maleńkiej Zosi, która spała w swoim łóżeczku, nieopodal salonu. Mała miała na sobie mięciutki różowy śpioszek, a jej drobne rączki delikatnie drgały w rytm spokojnego oddechu. Nagle rozległ się dzwonek do drzwi, rozcinając błogą ciszę. Kto może o tej porze? Zastanowiła się Aneta, wstając od stołu i kierując się w stronę drzwi wejściowych. Otworzyła drzwi i ujrzała stojącą tam Jadwigę, swoją teściową. Kobieta miała około 60 lat, zawsze nienagannie ubrana, z włosami ułożonymi w ścisły kok. Jej spojrzenie było surowe, a usta mocno zaciśnięte, jakby świat wokół niej był pełen trudności, które musiała nieustannie zwalczać. Dzień dobry, Anetko, powiedziała, wchodząc do środka bez czekania na zaproszenie. Przyszłam na chwilę porozmawiać. Aneta poczuła lekkie ukłucie niepokoju, ale nie dała po sobie tego poznać. Dzień dobry, proszę wejść, zaprosiła ją uprzejmie do kuchni. Tomasz właśnie pojawił się w przedpokoju, zaskoczony niespodziewanym gościem. Cześć, mamo, rzucił, z wyraźną rezerwą w głosie, próbując ukryć zaskoczenie. Cześć, synu, odpowiedziała Jadwiga, rzucając mu szybkie, chłodne spojrzenie. Siedli wszyscy przy stole. Jadwiga rozglądała się po mieszkaniu z wyraźnym zainteresowaniem, jej oczy zatrzymały się na drobnych detalach, doniczce z bazylią, porozstawianych po kątach drobiazgach, zdjęciach na ścianach. Nie mówiła nic, ale jej milczenie było wymowne. Tomasz dobrze się uczy?
Zaczęła rozmowę Jadwiga, patrząc na syna z nutą troski, choć ton głosu był chłodny. Tak, radzi sobie świetnie, odpowiedział Tomasz, lekko marszcząc brwi. A jak mała? Rośnie zdrowo? Dopytała, spoglądając na Anetę. Zosia jest zdrowa jak ryba, rozwija się zgodnie z planem, uśmiechnęła się Aneta, chcąc zachować ciepłą atmosferę. Jadwiga skinęła głową i przez chwilę zapadła cisza. Była to cisza pełna niewypowiedzianych słów, ukrytych emocji. Wiem, że dbacie o siebie, powiedziała w końcu Jadwiga, spoglądając na Anetę z pewnym powściągliwym uznaniem. Ale czasem trzeba pomyśleć także o przyszłości i przygotować się na trudniejsze chwile. Aneta poczuła, jak zimny dreszcz przeszedł jej po plecach. Wiedziała, że każde takie zdanie może mieć drugie dno. Oczywiście, zawsze staram się dbać o rodzinę i planować z rozwagą, odpowiedziała spokojnie. Rozmowa zeszła na tematy mniej osobiste, praca Tomasza, plany na wakacje, wspomnienia z dzieciństwa Jadwigi. Ale gdzieś pod powierzchnią Aneta wyczuwała napięcie i coś, co mogło wybuchnąć w każdej chwili. Kiedy Jadwiga wstała, by się pożegnać, Aneta poczuła ulgę. Dziękuję, że przyszłaś, powiedziała ciepło, choć w głowie kotłowały się myśli. Do zobaczenia, Anetko, rzuciła Jadwiga, uśmiechając się cienko i wychodząc. Drzwi zamknęły się za nią z cichym trzaskiem. Tomasz spojrzał na Anetę. Czasem moja mama bywa trudna, ale kocham ją, powiedział cicho. Aneta uśmiechnęła się słabo, czując, że to dopiero początek. Następnego dnia poranek powitał ich słonecznym niebem i zapachem świeżo parzonej kawy. Aneta siedziała przy kuchennym stole, a przed nią rozłożone były peregani i zestawienie domowego budżetu. W jej oczach było widać zmęczenie, ostatnie tygodnie obfitowały w napięcia, a każdy grosz był na wagę złota. Wtem usłyszała cichy dźwięk telefonu. To była wiadomość od Jadwigi. Anetko, potrzebuję pomocy. Sprawy się skomplikowały i muszę uregulować pilne zobowiązania. Czy mogłabyś mi przelać 10 000 dolarów? Z góry dziękuję. Aneta odczytała wiadomość z rosnącym niepokojem. 10 000 dolarów to była kwota, która mogła zachwiać ich domowym budżetem. Przez chwilę zastanawiała się, co odpowiedzieć, a potem odłożyła telefon. Tomasz wszedł do kuchni, zauważając jej zmartwioną minę. Co się stało? Zapytał, siadając naprzeciwko. Mama napisała, że potrzebuje 10 000 dolarów na pilne zobowiązania, powiedziała, patrząc mu prosto w oczy. 10 000? Powtórzył Tomasz z niedowierzaniem. Tak, nie wiem, czy możemy sobie na to pozwolić, odparła Aneta. Tomasz milczał przez chwilę, po czym wstał i podszedł do niej. Ja też nie wiem.
Ale pewnie będzie na niej ciążyć ogromna presja. Nie wiem, czy powinnam jej pomóc, szepnęła Aneta, czując, jak serce bije szybciej. Wieczorem Jadwiga ponownie przyszła do mieszkania, tym razem już bardziej zdesperowana. Aneta próbowała spokojnie wyjaśnić, że nie może przelać takiej kwoty. Wtedy zdarzyło się coś, co miało zmienić bieg wydarzeń. Kolejne dni przyniosły Anetcie narastające uczucie niepokoju. Jadwiga, choć na pozór zachowywała się bardziej powściągliwie, dawała wyraźnie do zrozumienia, że temat pieniędzy nie zostanie szybko zamknięty. Pewnego wieczoru, kiedy Tomasz był jeszcze w pracy, Aneta siedziała w salonie i bawiła się z Zosią. Maleństwo z radosnym śmiechem przekręcało kolorowe klocki w swoich małych rączkach. Ciepło lampki nocnej tworzyło domową, bezpieczną atmosferę. Wtedy zadzwonił telefon. Halo? Odebrała Aneta. Cześć, to ja, mama, usłyszała głos Jadwigi, który tym razem brzmiał mniej zdecydowanie, a bardziej zmęczony. Cześć, mamo, odpowiedziała Aneta, starając się ukryć napięcie. Wiem, że może proszę za dużo, ale naprawdę potrzebuję pomocy. Mam kilka niespodziewanych wydatków, które muszę uregulować natychmiast. Rozumiem, zaczęła Aneta, ale wiedziała, że nie ma za wiele do powiedzenia. My też mamy swoje zobowiązania. Wiem, ale proszę, spróbuj znaleźć sposób. Może Tomasz mógłby, przerwała na chwilę, a potem dodała, to dla mnie bardzo ważne. Aneta spuściła głowę. Czuła, że jest w potrzasku między lojalnością wobec męża, a obawą przed finansowymi konsekwencjami. W tym momencie drzwi się otworzyły. Tomasz wrócił do domu, zmęczony, ale z ciepłym uśmiechem na twarzy. Hej, kochanie, powiedział, zerkając na Anetę. Wszystko w porządku? Tak, mama dzwoniła, odpowiedziała Aneta. Tomasz usiadł obok niej, a ich spojrzenia spotkały się. Był w tym coś więcej niż zwykłe zmęczenie. Jakby czuł, że nadciąga coś trudnego. Może powinniśmy się spotkać z mamą i porozmawiać, zaproponował. Może masz rację, zgodziła się Aneta. Kilka dni później Aneta, Tomasz i Jadwiga usiedli razem w małej kawiarni, gdzie oboje z Tomaszem czuli się względnie swobodnie. Jadwiga wyglądała na bardziej nerwową niż zwykle, jej ręce drżały lekko, a spojrzenie często uciekało gdzieś na bok. Jadwigo, powiedz nam szczerze, o co chodzi z tymi pieniędzmi? Zaczął Tomasz, próbując zachować spokój. Sytuacja jest trudna. Straciłam pracę i nie mam z czego spłacić kilku zobowiązań, wyjaśniła Jadwiga, choć jej głos drżał nieco z niezręczności. Aneta spojrzała na męża.
W jego oczach było widać mieszankę troski i frustracji. Rozumiem, że sytuacja jest ciężka, ale 10 000 dolarów to dużo pieniędzy. Musimy to przemyśleć, powiedziała Aneta. Jadwiga skinęła głową, ale jej wzrok stał się bardziej zacięty. Wiem, że to trudne, ale liczę na waszą pomoc, powiedziała zdecydowanie. Spotkanie zakończyło się bez jasnego rozwiązania, ale atmosfera była napięta. Jadwiga odchodziła z mieszanymi uczuciami, a Aneta i Tomasz wracali do domu z ciężarem niepewności. W drodze do domu Tomasz włączył telefon i odebrał wiadomość od Pawła, dawnego przyjaciela z pracy. Mam propozycję, która może pomóc wam obu. Spotkajmy się jutro. Tomasz schował telefon do kieszeni, a jego myśli zaczęły biec w nowym kierunku. Następne dni w mieszkaniu Ani i Tomasza mijały pod znakiem pozornej normalności, choć pod powierzchnią czuć było narastające napięcie. Aneta starała się zachować spokój dla dobra córki, ale coraz trudniej było jej ukryć rozgoryczenie. Jadwiga nie dawała spokoju. Jej prośby o pieniądze pojawiały się coraz częściej, wiadomości na telefon, krótkie wizyty, nawet rozmowy przez telefon w środku nocy. Aneta czuła, że zaczyna tracić kontrolę. Kochanie, musisz z nią porozmawiać, mówiła coraz częściej, zwracając się do Tomasza. Tomasz jednak unikał konfrontacji. Jego praca coraz bardziej absorbowała go, a rozmowy z Pawłem wprowadzały nową dynamikę do jego życia. Paweł zaproponował wspólny biznes, który mógłby odmienić ich sytuację finansową, ale wymagał zaangażowania i ryzyka. Pewnego wieczoru, kiedy Aneta przygotowywała kolację, Tomasz wszedł do kuchni z telefonem w ręku. Dostałem kolejną wiadomość od Pawła, powiedział, siadając przy stole. Mówi, że mamy szansę na poważny kontrakt, jeśli się zaangażujemy. Aneta spojrzała na niego z mieszanką nadziei i niepokoju. To brzmi dobrze, ale czy na pewno to nie wpłynie na naszą rodzinę? Musimy spróbować, odparł Tomasz, ściskając jej dłoń. Jednak w głowie Ani kłębiły się myśli o teściowej. Czuła, że Jadwiga nie odpuści, a ich cierpliwość jest na wyczerpaniu. Pewnego ranka, gdy Aneta wróciła z porannego spaceru z Zosią, zastanawiała się, czy tym razem uda się uniknąć kłótni. Mieszkanie było ciche, a światło słoneczne wypełniało pokój dzienny ciepłym blaskiem. Wtedy usłyszała dzwonek do drzwi. Spojrzała przez wizjer i zamarła. Stała tam Jadwiga z teczką w ręku. Co tu robisz? Zapytała Aneta, starając się zachować spokój. Przyszłam porozmawiać o waszym odmówieniu pomocy, odpowiedziała teściowa, wchodząc bez zaproszenia. Rozmowa szybko przerodziła się w napiętą wymianę zdań. Jadwiga zaczęła podnosić głos, oskarżając Anetę o egoizm i brak szacunku. W pewnym momencie, gdy Aneta próbowała ją powstrzymać, Jadwiga chwyciła filiżankę z herbatą i wylała ją na bluzkę Anety. Wynoś się stąd, pasożycie.
Krzyknęła, jej oczy błyszczały z wściekłości. Aneta, mokra i zaskoczona, spojrzała na męża, który właśnie wszedł do pokoju. Ku jej ogromnemu zdziwieniu, Tomasz nie stanął po jej stronie. Mamo, uspokój się, powiedział chłodno, nie kryjąc rozczarowania w głosie. Aneta nie mogła powstrzymać śmiechu. Wyjęła telefon i pokazała im wiadomość, dowód, który miał ich zbić z tropu. Ich twarze pobladły. Aneta stała naprzeciwko Jadwigi i Tomasza, trzymając w ręku telefon, na którym wyświetlała się rozmowa tekstowa, dowód na to, że Jadwiga kilka dni temu sama prosiła o pieniądze od zupełnie innej osoby. Było tam także nagranie, na którym słychać było jej rozmowę z kimś, kto jasno dawał do zrozumienia, że pieniądze mają pójść na zupełnie inny cel. Jak możesz? Usłyszała Aneta głos Jadwigi, który drżał od gniewu i zaskoczenia. Jak śmiesz mnie tak oskarżać? Dodał Tomasz, patrząc na nią ze zmieszaniem. Nie jestem pasożytem. Krzyknęła Jadwiga, próbując odzyskać panowanie nad sytuacją, ale jej oczy zdradzały już strach. Aneta poczuła, jak adrenalina przepełnia jej żyły. To jest prawda. Mam dowody, których nie da się podważyć. Chcę, żebyś zrozumiała, że nie będę dłużej udawać, że nic się nie dzieje. Tomasz wyprostował się, lecz jego wzrok nadal był niepewny. Aneta widziała, że w jego głowie kłębią się sprzeczne uczucia, lojalność wobec matki i żony, a także wstyd i rozczarowanie. W tym momencie zadzwonił telefon Tomasza. To był Paweł. Tomasz, jutro o 10:00 spotkanie. Mamy szansę na kontrakt życia, usłyszał przez słuchawkę. Przełknął ślinę i spojrzał na Anetę. To może być nasz nowy początek, powiedział cicho. Aneta skinęła głową, choć w sercu miała jeszcze wiele pytań. Następnego dnia Aneta obudziła się z mieszanymi uczuciami. Ciepłe światło porannego słońca wlewało się przez okno, ale w jej duszy panował chaos. Zosia spała jeszcze spokojnie, a Aneta czuła, że dziś wszystko może się zmienić. W drodze do pracy Tomasz podjechał pod kawiarnię, gdzie miał spotkać się z Pawłem. Aneta przypomniała sobie ich rozmowy z ostatnich dni, propozycje biznesowe, perspektywy zmian, ale też ryzyko, które jeżeli się nie uda, może pociągnąć ich w dół. Tomasz wszedł do kawiarni, gdzie czekał już Paweł, energiczny mężczyzna z lekkim uśmiechem, który z miejsca zaczął prezentować pomysł. To jest nasza szansa, Tomasz. Projekt wart miliony, ale potrzebujemy twojego zaangażowania. Jesteś gotowy? Zapytał. Tomasz skinął głową, a w jego oczach pojawił się błysk determinacji. Tymczasem Aneta, wracając do domu, zastanawiała się nad ostatnimi wydarzeniami. Wiedziała, że lada moment trzeba będzie postawić sprawy jasno z Jadwigą, z Tomaszem i z samą sobą.
W mieszkaniu czekał list od Jadwigi, zimny, formalny, z żądaniem zapłaty oraz groźbą kroków prawnych. Aneta usiadła przy stole, wyjęła telefon i zaczęła pisać wiadomość do męża. Musimy porozmawiać. To już nie może tak trwać. Przyszłość stała się nagle bardzo niepewna. Aneta długo nie mogła zasnąć tej nocy. Myśli kłębiły się w jej głowie jak burza, pretensje, rozczarowanie, ale też cień nadziei na zmianę. Mąż, który powinien być jej opoką, stał się cieniutką linią między nią a teściową. Rano zastała Tomasza przy śniadaniu, wyraźnie zmęczonego, ale zdeterminowanego. Musimy działać, powiedział poważnie. Zadzwonię do prawnika, przygotujemy się na najgorsze. Aneta skinęła głową. Wiedziała, że to tylko początek długiej walki. W międzyczasie Jadwiga coraz bardziej naciskała, telefoniczne groźby, nieoczekiwane wizyty, próby wywierania presji na sąsiadów, którzy zaczęli się dziwnie patrzeć na Anetę i Tomasza. Najgorsze jednak było to, że Tomasz zaczął się odsuwać. Po pracy spędzał więcej czasu z Pawłem, którego pomysł biznesowy nabierał kształtów, a mniej z żoną i córką. Aneta czuła się coraz bardziej samotna, mimo że była otoczona bliskimi. Pewnego popołudnia, gdy Aneta wróciła do domu, zastała list na stole. Był od Pawła, z informacją, że kontrakt wymaga dodatkowych inwestycji, a bez nich projekt nie ruszy z miejsca. Tomasz musi się zdecydować, myślała Aneta z ciężkim sercem. Tymczasem w sąsiedztwie krążyły plotki o rodzinnych problemach, które zaczęły odbijać się na ich reputacji. Jadwiga subtelnie podsycała te plotki, co jeszcze bardziej izolowało Anetę. Konflikt się pogłębiał, a Aneta zaczęła szukać wsparcia u przyjaciół. Jedna z nich, Magda, zaproponowała pomoc prawną oraz wsparcie emocjonalne. Nie musisz być sama w tym wszystkim, mówiła ciepło. Aneta wiedziała, że przed nią trudna droga, ale dzięki wsparciu Magdy zaczęła odnajdywać siłę, by walczyć o swoje i o spokój rodziny. Z każdym kolejnym dniem sytuacja w domu Ani i Tomasza stawała się coraz bardziej napięta. Jadwiga nie odpuszczała, a Tomasz zdawał się coraz bardziej rozbity między lojalnością wobec matki, obowiązkiem wobec żony i córki. Pewnego wieczoru, gdy Aneta próbowała uspokoić płaczącą Zosię, usłyszała głośne pukanie do drzwi. Za nimi stała Jadwiga, tym razem bez słów, jedynie z pełnym napięcia spojrzeniem. Proszę, nie rób tego, powiedziała Aneta zrezygnowana, starając się zachować spokój. Ale Jadwiga tylko uśmiechnęła się zimno i odeszła, zostawiając w mieszkaniu jeszcze większy chłód. Tomasz wrócił późno, zmęczony i spięty. Musimy zdecydować, co dalej, powiedział. To wszystko jest dla mnie trudne. Aneta poczuła, że jej cierpliwość się wyczerpuje. Wiedziała, że albo ustawią granice, albo to wszystko ich pochłonie. Nadszedł dzień, kiedy Tomasz spotkał się z prawnikiem. Aneta czuła, jak w sercu rośnie mieszanka nadziei i niepokoju. Musimy przygotować się na walkę, usłyszała od Tomasza. W tym czasie Paweł przekazał wiadomość o przełomie w projekcie biznesowym.
Tomasz mógł wreszcie zacząć patrzeć w przyszłość z odrobiną optymizmu. Aneta wiedziała, że prawdziwa walka dopiero się zacznie, nie tylko o pieniądze, ale przede wszystkim o rodzinę i szacunek. Wieczorem, siedząc razem na kanapie, spojrzeli sobie w oczy i po raz pierwszy od dawna poczuli, że mogą wygrać. Minęły miesiące od burzliwych wydarzeń, które wstrząsnęły życiem Anety, Tomasza i ich rodziny. Dzięki wsparciu prawnika, determinacji i wzajemnej trosce udało im się postawić jasne granice, które wreszcie przywróciły spokój do ich domu. Jadwiga, konfrontowana z konsekwencjami swoich działań, stopniowo zaczęła ustępować, choć nigdy nie zmieniła swojego charakteru. Tomasz zrozumiał, jak ważne jest wspieranie żony i rodziny ponad wszystko, a Aneta odnalazła w sobie siłę, o której wcześniej nie miała pojęcia. Projekt biznesowy z Pawłem zaczął przynosić owoce, nowe perspektywy, stabilność i nadzieję na lepsze jutro. Zosia rosła szczęśliwa, otoczona miłością i ciepłem, które teraz wypełniało cały dom. Aneta i Tomasz, trzymając się za ręce, patrzyli na siebie z wdzięcznością i zrozumieniem. Wiedzieli, że przed nimi jeszcze wiele wyzwań, ale razem mogą pokonać wszystko. I choć historia ta zaczęła się od bólu i zdrady, zakończyła się odrodzeniem, nowym początkiem, który był ich wspólną wygraną.